No. Kolejne spotkanie Unii Szefów.
Tak, właśnie dzisiaj mamy kolejne spotkanie.
Jakie tematy będą poruszane?
Tym razem rozwoju infrastruktury kolejowej w oparciu o tutaj nasze największe przedsiębiorstwo PKP RHS, spółka z o.o., która ma swoje plany w związku z rozbudową Lubelskiego Zagłębia Węglowego, o którym to powie minister do spraw energii odpowiedzialny za rozwój górnictwa pan Adam Gawęda.
Gościem specjalnym będzie pan Adam Zamoyski.
Tak, ale również gośćmi będą pan minister Adam Gawęda i pan minister Leszek Skiba, wiceminister finansów.
W dalszym ciągu dyskutujecie o rozwoju Zamojszczyzny.
Dokładnie tak. Zamojszczyzna jest dużym kawałkiem województwa lubelskiego i ma integralne połączenia drogowe, kolejowe z Lubelszczyzną, więc musimy też umieć odnaleźć się właśnie w tej perspektywie rozwoju całego województwa.